Siema widzowie, z tej strony Awak. Dzisiaj nagrywamy Urbexa. Tutaj. Jezus, jakie to, to jest górnicze. To jest jakby całe zakurzone. Subskrybujcie po więcej. A to jest kąt dla niegrzecznych. Ile tu pajęczyn jest. Korki. To są korki. Taczka. Ty, to są szklanki. Ale bez kitu. Ze świeczkami. E, świeczkami, no. Latarka, latarenkami. O Jezus. Jakie to duże. Nie trzymaj. Nie trzymaj. To jest jakieś coś. Tu nie wiem, co jest. Nie widać jakoś super mega dobrze tego na, u was. Tam jest jakiś, nie wiem, co to jest, jakiś piec. Dobra. Co? W C damski. Także idziemy do kolejnego pomieszczenia. Tak, pomieszczenie. Także czekaj, czekaj. Nie wiem, co to. Także subskrybujcie po więcej. Cześć!